Nitro, jakbyś mógł usunąć dwie osoby ze świata internetu, to kto by to był i dlaczego?
Marcin Najman. Wydaje mi się, że dużą krzywdę ogólnie zrobił wielu ludziom. A drugą, no nie wiem, Boxdel.
Niezły chuj.
<laughs>
Ale ja też wyjebałbym Marcina Najmana, jak mam być szczery.
Nie.
Nienawidzę się.
Nie, tak szczerze, ja wychodzę z założenia, że nawet jak coś mi się nie podoba, bo wiesz, ktoś mógł powiedzieć, a nie wiem, nie lubisz tego, nie lubisz tamtego, ale to, że ja nie lubię, to nie znaczy, że inni mają go nie lubić. Bo ja nie wychodzę z założenia, że jeśli ja kogoś nie lubię, to będę przekonywał wszystkich na świecie codziennie, że mają też tej osoby nie lubić. Więc no, takie toksyczne osoby, nie? Tak jak kiedyś był jakiś, wiesz, byli youtuberzy, co się znęcali nad kotem, co bili swoją dziewczynę, to takie zachowania mi się nie podobały, bo uważam, że każdy powinien robić co chce do momentu, kiedy wchodzi w jakiś komfort osobisty innych ludzi. A wiesz, a to czy ktoś krzyczy, czy ktoś mnie lubi, czy mnie nie lubi, to mi to jest obojętne.
Co myślisz na temat Marcina Najmana, który wyzwał ostatnio do walki czterech redaktorów kanału sportowego?
A wiesz co, ja bym nawet się nie skupiał nad tym, co mówi Marcin Najman, mi szkoda czasu, żebym... Ja kiedyś się interesowałem, czasami ktoś mi właśnie przekaże taką informację, parsknę śmiechem, ale żeby się zagłębiać w to, co robi ten człowiek, to wydaje mi się, że to jest marnowanie czasu, nie?
Dla mnie ogólnie Marcin Najman to jest po prostu jebany śmieć, nie? No ale chciałbym to powtarzać za każdym razem, gdy mam okazję <laughs> powiedzieć to do wielu ludzi po prostu, tak więc pozdrawiam.
Więc no jebam wam walkę, nie? Między innymi, ale to nie jest jedyna rzecz. On bardzo często takie toksyczne filmy nagrywa, gdzie wypowiada się na tematy, o których już totalnie nie ma pojęcia. I tyle, więc.
Co tam na czacie piszą?
No, czasami gzdekują, czasami czasem coś.